Jesteśmy w Kanbe Ramen w T R X i poszliśmy na ramen, jak nazwa wskazuje. Jest to troszeczkę droższa knajpa z ramenem, ale ma bardzo dobry ramen. Zasada działania jest, że zaznaczamy sobie tutaj. Zresztą dostajemy instrukcję. Pani przyszła i zapytała się, co pijemy, więc mnie troszeczkę rozproszyła. W każdym razie mamy order sheet. Yy, mamy tutaj instrukcję, co po kolei zrobić. Zamawiamy sobie, dajemy, instruk- dajemy karteczkę yy, pani kelnerce i przynoszą nam nasz ramen. Oczywiście możemy zamówić sobie dodatkowe rzeczy, jeżeli nie chcemy ramenu, no ale przychodzi się tutaj dla ramenu. Widzicie te gary, które tam gotują, mieszają wiosłem i tak dalej. Więc możemy mieć o taki ramen i taki ramen i w-, dodać ró-, pełno różnych dodatków. Więc najemy się. Najemy się, kicha sztorcem stanie, a portfel będzie pusty. A dla tych, co... O, to jest bardzo śmieszne, w Japonii to się nazywa kiełbasą. Nasza parówka, albo taki serdelek, ale to, to jest kiełbasa. No dobra, zaraz będziemy zamawiać. Pokażę, co wjechało. Yep. Hmm. Widzieliście, jak wiosłem, y, wiosłował te wywary. Miejsce jest całkiem ekskluzywne. Jest y, w T R X, czyli Tun Razak Exchange. Jak powiedziałem, nie należy do tanich, ale jest bardzo dobre. Wszystkie polskie rameny, jakie dotychczas jadłem w Warszawie, Łodzi, Wrocławiu i nie pamiętam jeszcze gdzie, chowały się przy tym miejscu. Mamy tutaj cały asortyment różnego rodzaju dodatków. Dla mnie szczególnie jest pasta chili tutaj i proszek chili, czosnek i wiele innych. Tutaj nawet jest jakaś rybka w oleju czy occie. Więc wszystko i drą się niesamowicie, jak ktoś przychodzi, jak ktoś wychodzi. Więc zaraz zobaczymy, jak to będzie. Wjechały nasze rameny. Mój super ekstra ostry. Tutaj zaznaczyłem sobie, żeby był ekstra ostry. Więc naprawdę dowalają tego, nie tak jak w Polsce powiecie ekstra ostry, to wrzucą dwa kawałeczki papryki i cali zadowoleni, że Polak dostał ostre. Tutaj Living dostała taki bardziej standardowy, ale też widać po mlecznym wywarze, że jest bardzo dobry. Dodatkowy czaszu. Ja sobie nie wziąłem, ale wziąłem sobie jajeczko. Więc tutaj mam całe jajeczko, dodatkowe bambusy, dodatkowe nori. Będzie wyżera. No. Mamy tego towaru naprawdę dużo. Yep.
Mm. No, nawet bez wymieszania wszystkiego jest już pikantne. Zaraz będziemy pałeczkami operowali. Dobra, wymieszałem już część tego towaru. Jak widzicie, wszystko czerwone w ostrej papryczce chili, ale tutaj mam jeszcze ostry sos. Jest moje całe jajeczko. Uczcie się w Polsce. Daje się całe jajko, a nie połówkę jajka. No i mamy dodatkowo, wziąłem sobie dodatkowy makaron, więc mam tego towaru tyle. A, zaczyna być dobrze pikantny. Makaronik też. Mm. No, poprosiłem o nudle, żeby były bardziej rozgotowane. Chyba mnie nie posłuchali, może jakiś afront do szefa kuchni, żeby zrobić nudle bardzo takie miękkie, bo nie lubię al dente. Ale oprócz tego makaron jest bardzo uczciwy. Dobry, wiadomo, w tym miejscu nie może być źle. No więc smacznego. I w tym momencie wyłączył się mikrofon w kamerce, sabotażując moją sławę w youtuberskim Hall of Fame. Więc nagrywamy z mikrofonu później w post-production. Więc tutaj dorzucili mi nowy makaron, który zamówiłem za pięć ringgitów, co jest bardzo uczciwą ceną za coś takiego. Jemy makaron, zostaje nam wywar, pięć ringgitów więcej, mamy więcej makaronu i jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi. Następnie chciałem coś powiedzieć o jajeczkach. Jak widzicie, tutaj dostałem całe jajko. W ostatnim chyba ramenie, w którym byłem na, na Koskiego w Warszawie, dostałem połóweczkę jajeczka. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale w wielu ramenach, jak przychodziłem i zamawiałem jajko, to dostawałem marną połóweczkę. Tutaj dostałem całą połóweczkę, plus raczej całe jajko w ogóle nieprzekrojone. Sam musiałem sobie rozedrzeć pałeczkami, o, i do dzioba wkładać, ale było ono jeszcze ciepłe, co było bardzo dobrym doświadczeniem. Następnie napój. Na początku pani mi przerwała, pytając, jakie napoje chcemy, i okazało się, że napoje są darmowe. Przynajmniej herbata zielona, ulong i jeszcze tam jakaś inna jaśminowa są darmowe, po prostu razem z zamówionym posiłkiem, co ma sens, ale co jest jeszcze fajniejsze, ile razy wypiłem do połowy tą szklankę, pani przychodziła i dolewała mi z dzbanka kolejną porcję tego, więc nie dość, że darmowe picie, to jeszcze dolewki darmowe. Chciałem, żeby któraś z polskich ramenowni coś takiego zrobiła, bo ostatnio zapłaciłem szesnaście złotych za zieloną herbatę, gdzie było więcej lodu niż herbaty. A no i tak, zjedliśmy, kicha sztorcem stanęła, naprawdę było to dobre. Pod koniec poziom ostrości już nawet bez dodawania zbytniej ilości tej pasty, to Pra- prawie, prawie przekraczał moje możliwości, albo przynajmniej moją strefę komfortu, a bardzo lubię ostre, więc to jest miejsce, gdzie można, można dobrze zjeść e, i naprawdę ostro. W przeciwieństwie do innych miejsc, gdzie dadzą tam troszeczkę, troszeczkę tego ostrego albo troszeczkę czarnego pieprzu i Polak jest zadowolony, bo coś tam na języczku popaliło. Tutaj no gardziołko, język i wszystko i później dwójeczka i trójeczka będzie też yy, palić. Miejmy nadzieję, że nie. W każdym razie bardzo dobra rzecz. Polecam Kanbe Ramen w y, T R X y, w Kuala Lumpur. I pamiętajcie, complimentary tea, darmowa, bardzo się przydaje, wiele dodatków, nawet nie zamówiliśmy wszystkich. No i tak, tak to z zewnątrz wygląda. Jest to na ostatnim piętrze, bodajże ósmym, albo przynajmniej kondygnacja ma numer osiem, więc y, jak pojedziecie do T R X, który jest nowym centrum handlowym, błyszczące się podłogi, złote wykończenia, jakiś Louis Vuitton i tym podobne, Prada i tym podobnie, gdzie trzeba się ustawić w kolejce, y, to jest to takie centrum handlowe. Tam dalej jest park, y, po którym można sobie pochodzić, no chyba że przyjedziecie z samego rana albo pod wieczór, inaczej słońce was spali i można też się dostać tam taras widokowy. No, samo miejsce, y, dobrze jest przyjechać tutaj w tygodniu, y, poza godzinami pracy. W Malezji zaczyna się praca około dziesiątej, kończy się około mm, dziewiętnastej, y, więc koło sz- osiemnasta, dziewiętnasta to już tutaj zacznie się ustawiać kolejka. Ja nie cierpię stać w kolejce, nie rozumiem ludzi, którzy stoją w kolejce po jedzenie, szczególnie że jak przychodzę do miejsca, tak jak tutaj przyszedłem, to byłem już głodny. Więc nie będę stał później jeszcze czterdzieści minut albo nawet pół godziny w kolejce, e, czekając, aż ktoś zwolni mi stół, żebym mógł sobie zjeść. Pójdę gdzie indziej zjeść, bo jestem głodny tu i teraz, a nie przyszedłem tutaj, żeby sobie strzelić sweet focie e, i wrzucić na YouTube'a. To, że teraz nagrywam, no to chcę się z wami tym podzielić, ale tak naprawdę zachęcam tutaj przyjechać troszeczkę wcześniej. Nie postoicie sobie, obsługa będzie szybsza i dobrze zjecie. Za cały posiłek zapłaciłem sto cztery ringgity, czyli dziewięćdziesiąt dwa złote. Doskonała cena. Na razie.